Cześć moi drodzy, zacznę dziś od wyznania. Mianowicie nie jestem jesieniarą. Nie jestem ani hoa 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 girl, ani la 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 girl. Jestem osobą, która kocha przede wszystkim wiosnę i lato, a jesienią i zimą czuję się kiepsko i mogłaby się generalnie zahibernować do czasu powrotu wiosny. Więc dzisiaj chciałam się z Wami podzielić moimi sposobami, jak ten okres przetrwać, co robię, żeby ten okres przetrwać. I być może, jeżeli tak jak ja nie przepadacie za tym szaro-buro, zimno, ciemnym okresem, będziecie mogli też z tych pomysłów skorzystać. Nigdy nie przepadałam ani za jesienią, ani zimą. Zimę zaczęłam tolerować dopiero jak zaczęłam uprawiać sporty zimowe i jak zaczęły się wyjazdy z moimi przyjaciółmi i znajomymi, czy to na narty, czy kiedyś na snowboard. I to pozwalało mi przetrwać zimę. Natomiast poza tym to półrocze, <laughs> które jest ciemne, zimne, szare, burę i niefajne, generalnie nie przemawia do mnie i zawsze szukam sobie jakichś takich rzeczy, którymi mogę się zająć, w które mogę przekierować swoją energię w tym czasie, żeby to jak najszybciej minęło. Do tego zmiana czasu, która się wydarzyła pod koniec października, też mi nie pomaga, bo mój organizm ma coś takiego, że jak robi się ciemno, to ja wchodzę w tryb spania. I jeżeli robi się ciemno o 16, to ja o 16 wchodzę w tryb spania i po prostu najchętniej bym się położyła do łóżka i zaczekała, aż pojawi się świt. I nawet w zeszłym roku pamiętam, że zastanawiałam się, jak ludzie funkcjonowali kiedyś i czy <laughs> to było zgodnie właśnie z trybem solarnym, czyli byli aktywni tylko wtedy, kiedy było jasno, zwłaszcza zimą, a wtedy, kiedy było ciemno, się po prostu gdzieś tam, wiecie, zbierali w domu i nic nie robili, no bo było ciemno. I przesypiali tak jakby cały ten okres ciemności. Z tego względu też nie wyobrażam sobie mieszkać gdzieś na północy, w sensie jeszcze dalej na północy, bo noc polarna, która trwa tam przez kilka miesięcy, to jest dla mnie coś nie do ogarnięcia. Ja bym pewnie cały czas spała, albo cały czas miała ochotę spać, albo cały czas miała wrażenie, że już jest wieczór i zaraz będę szła spać. I co robię, żeby przetrwać tak mniej więcej do końcówki lutego? Wypisałam sobie tutaj 5 kroków albo 5 sposobów na to, jak ja sobie radzę właśnie z tą aurą. I pierwszym z nich jest to, że wracam do moich rutynowych zajęć. Jedynym plusem tak jakby tego okresu dla mnie jest to, że nie potrzebuję różnorodności. Wracam do po prostu robienia rutynowych rzeczy, czy to raz w tygodniu, czy kilka razy w tygodniu. I zauważyłam, że właśnie jesienią, zimą znacznie bardziej się trzymam tego harmonogramu, bo nie mam takiej potrzeby zmiany tej aktywności. Więc od razu to, co uruchomiłam po powrocie z urlopu w tym roku, to są regularne treningi na siłowni. Chodzę na siłownię raz w tygodniu, przeważnie w ten sam dzień. Dodatkowo wróciłam też do takich aktywności, które wymagają ode mnie regularności, żeby zadziałały, więc wróciłam do szczotkowania ciała na sucho, wróciłam do leżenia na macie do akupresury. I to są te rzeczy, które są takimi moimi rutynkami, wymagają ode mnie jakiejś konsekwencji, cierpliwości, dyscypliny, o tak, i które łatwiej mi się wykonuje właśnie w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy nie mam ochoty na nic innego. Druga rzecz, która pozwala mi sobie radzić lepiej w tym okresie jesienno-zimowym, to jest jedzenie. Jedzenie bardzo wielu osobom poprawia humor, o tak konkretne jedzenie. Ja wróciłam po raz kolejny do robienia posiłków na cały tydzień, czyli tak zwanych meal prepów, ze względu na to, że właśnie jesienią i zimą nie mam ochoty na dużą różnorodność w jedzeniu. Ta różnorodność jest na jakimś poziomie, bo ja nie lubię jeść ciągle tego samego, ale jest to dla mnie na tyle akceptowalny poziom, że nie mam, wiecie, nie mam tych sezonowych rzeczy, które zawsze gdzieś tam się przebijały do mnie, bo ja w maju jem głównie szparagi, później <laughs> przechodzę na młode ziemniaczki, a jak już się zaczną truskawki, czereśnie, arbuzy, to tylko z tego się praktycznie składa moja dieta właśnie w tych letnich miesiącach. Więc ciężko mi jest w letnich miesiącach robić sobie na przykład co rano owsianki, kiedy tak naprawdę wolałabym zjeść jakąś wielką michę owoców albo zrobić sobie, nie wiem, jajka w koszulkach na szparagach. Więc z racji tego, że nie ma w naturze tej sezonowości, bo natura też idzie spać, tak samo ja nie szukam tej sezonowości i różnorodności w jedzeniu, więc mogę sobie właśnie przygotowywać owsianki na cały tydzień, które sobie rano odgrzewam, dorzucam wiadomo jakieś tam owoce typu jabłka, banany, ale jest to na tyle komfortowy posiłek, z którym ja się też czuję komfortowo, że mogę go sobie po prostu jeść przez cały tydzień. O zaletach meal prepowania mówiłam w którymś z moich filmików, więc jak przypomnę sobie, w którym, to go tutaj Wam podlinkuję. Natomiast jest to na pewno coś, co pozwala też zaoszczędzić energię, bo nie musicie przygotowywać sobie codziennie jedzenia, bo ono jest już gotowe i czeka na Was w lodówce. Trzecia rzecz, która pomaga mi przetrwać ten ciemny okres jesienno-zimowy, to jest oglądanie zaległych filmów i seriali.
I bardzo często są to takie filmy i seriale, których ja nie mam ochoty oglądać w lato, bo dzieją się w jakimś, nie wiem, ciemnym miejscu na północy. I świetnym przykładem tutaj będzie serial, który cały czas jest na mojej liście, jeszcze nie zaczęłam go oglądać, ale jest na mojej liście na ten sezon jesienno-zimowy, mianowicie Most nad Sundem, czyli skandynawski serial, który dzieje się w Skandynawii, więc wiecie, ta atmosfera już jest od razu tak jakby trochę <laughs> przyciemniona i uważam, że to jest świetny serial na jesień i zimę, na to, żeby się, wiecie, zakopać pod kocyk na kanapie z ciepłą herbatką i przetrzymać, spędzić ten czas, który mamy w długich wieczorach, długie wieczory i tak dalej, oglądając właśnie taki serial albo film tego typu. Czwarta rzecz to jest jedna z moich ulubionych aktywności na jesień i zimę. Czasami zdarza mi się to też robić wiosną i latem, ale zdecydowanie wykorzystuję te długie, ciemne wieczory na to, żeby układać puzzle. Uwielbiam układać puzzle, zwłaszcza jeżeli są to takie trudniejsze puzzle, czyli minimum, wiecie, 1000 kawałków. I możecie zapytać, jak to jest, że układa się puzzle, puzzle się ułoży raz i czy przez to, że lubię układać puzzle, nie mam całej szafy pudełek z puzzlami u siebie, ale nie, bo ja robię to w taki sposób. Kupuję, albo kupiłam już jakiś długi czas temu jedno opakowanie puzli i później, jak już ułożę te puzzle, to na grupach puzzlowych wymieniam się z ludźmi na kolejne opakowania czegoś, czego jeszcze nie ułożyłam. Jest to świetny sposób na to, żeby móc układać puzzle, móc układać różne puzzle, <laughs> nie mieć w domu sterty pudełek z puzzlami i też zaoszczędzić pieniądze, no bo wymianki nic Was nie kosztują praktycznie. Zauważyłam, że na grupach puzzlowych ludzie też bardzo dbają o puzzle, bo są to pasjonaci tego zajęcia, więc przeważnie te puzzle, które dostajecie, nie tylko są kompletne, bo to jest tak jakby rzecz podstawowa w przypadku wymianek puzzlowych, ale też na przykład są jeszcze opakowane w folii albo w jakiś sposób ludzie o nie dbają, że możecie ich używać tak, jakby były nowe praktycznie. I piąta, ostatnia rzecz. Jak widzicie, nie ma tych rzeczy dużo, bo też nie chcę robić dużo w czasie tego jesienno-zimowego okresu, bo nie mam też za dużo energii. Generalnie zauważyłam u siebie konkretny spadek energii w momencie, kiedy słońce się chowa za horyzont i jest ciemno. Ale moja ostatnia rzecz to są dwie aktywności, które są nowe. Jedną z nich, czyli bieganie, podjęłam jeszcze <laughs> latem, a to ze względu, że mieszkamy teraz bardzo blisko parku, więc po prostu bieganie nie wymaga ode mnie jeżdżenia gdzieś albo biegania po chodniku między ludźmi, tylko po prostu 2 minuty jestem w parku i mogę sobie po tym parku biegać. Latem biegałam około 2-3 razy w tygodniu, teraz biegam raz w tygodniu, przeważnie w weekendy, kiedy mogę wyjść w środku dnia do parku, bo też nie chcę biegać po parku, jak jest ciemno. I druga aktywność, zupełnie świeża u mnie, to jest 5 minut, 5-10 minut medytacji każdego dnia. Przy jakiejś, wiecie, to nawet nie jest jakaś tam medytacja, którą można nazwać jakoś górnolotnie, tylko po prostu sobie siedzę, słucham relaksującej muzyki, zamykam oczy, skupiam się na tym, żeby głęboko oddychać i skupiam się na tym, żeby nie dopuszczać tak jakby do siebie innych bodźców poza tą relaksacyjną muzyką. Bardzo mi to pomaga wyciszyć się po na przykład dniu pracy albo całym tygodniu <laughs> pracy czasami i przygotować się do kolejnych wyzwań kolejnego dnia, bo wiecie, taki szary, bury dzień jesienny, kiedy nie daj Boże jeszcze pada, to jest dla mnie naprawdę wyzwanie. I to są moje sposoby, jak przetrwać jesień i zimę. Dajcie znać, jakie wy macie sposoby na przetrwanie jesieni i zimy. Najlepiej takie, które nie kosztują za dużo, bo wiecie, cały czas mindset oszczędzania, więc wybieram te aktywności, które nie wymagają spędzania na nie pieniędzy. To wszystko ode mnie na dziś. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!